Gun Talk Music.
Rap na blat, skurwysyny.
Rap na blat, skurwysyny. Siemano, z tej
<laughs>
Co jest?
strony Kałach, a Wujek Samo Zło.
I Kacper. I dzisiaj z nami jest Wujek Samo Zło, Eszkele.
Cześć dzieciaki, witamy was serdecznie. Dzisiaj chcieliśmy omówić trzy bardzo ważne i świeże newsy z polskiej rap gry.
Ale przedtem może jeszcze pogadajmy o naszym gościu. Bo co to w ogóle za gość jest?
Właśnie, kim jest ten gość, panowie? Skąd wy go znacie?
Kim jest Wujek Samo Zło?
Kim on jest?
Może
Artysta przede wszystkim, freestyle'owiec, oldschoolowiec.
skąd możecie go kojarzyć? Olek, skąd oni mogą go kojarzyć?
Skąd możecie go kojarzyć? Ze starych klipów na przykład nagranych z CNE.
Właściwie to mogą go kojarzyć zewsząd, bo przecież wujek to jest legenda polskiego hip-hopu, wpycha,
No, ubił karpia, golfistka ostała w głowę, no kurde.
walczy do dzisiaj na bitwach freestyle'owych, pojawia się na każdym wydarzeniu hip-hopowym, na którym się chyba może pojawić.
No. To prawda.
No, tak naprawdę można powiedzieć, wujek, że ty wkładasz nochala, swojego nochala, wszędzie gdzie się da.
No tak.
W odróżnieniu od Ero, który nie wsadza nosa sobie w nie swoje sprawy. Tak, słuchajcie, staram się być aktywnym hip-hopowcem, wiesz, to jest ważne, żeby być po obu stronach, wiesz, że czuję się taką osobą, która trochę łączy ten mainstream, trochę łączy ten underground, no.
Mhm. Przyznam się szczerze, że to bardzo fajnie działa, że kiedy ja cię spotykam na jakichś eventach, że ty nie jesteś po drugiej stronie barykady, gdzieś tam w VIP-ach schowanych, tylko że jesteś z ludźmi, bawisz się z ludźmi, enjoyujesz i zawsze jest chwila na to, żeby z tobą porozmawiać. Jak ty się czujesz?
Tak.
Co jest dla ciebie ważne w takim kontakcie z ludźmi?
No wiesz, to jest jakaś inspiracja. No faktycznie niektórzy raperzy może są trochę mniej kontaktowi, wiesz, i męczą ich niektóre rzeczy.
W sensie, że najebani, czy...
Znaczy wiesz, to po prostu po koncercie nie chce im się wychodzić za bardzo do ludzi, bo wiedzą, że to będzie zdjęcia, jakieś tam, wiesz, autografy, to jest męczące. Dla mnie to spoko, nie jest męczące, a poza tym no nie jestem taką gwiazdą, wiesz, za którą tak biegają i sobie z nimi fotki robią. Raczej mam luzik, ale lubię sobie też pogadać z ludźmi po prostu, wiesz.
Ale ludzie ci zbijają pionę, często to jest piękne, jak potraficie jakby podbić do ludzi i pamiętasz tą bitwę freestyle'ową, którą skręciliśmy w Płocku na polu namiotowym? To była piękna bitwa i tak to jest właśnie prawdziwy organizator bitew freestyle'owych, panowie. Tak naprawdę nieoficjalnych.
Wujek, jeszcze takie mam pytanie do ciebie. Powiedz nam wszystkim, jakie ty masz najlepsze wspomnienia ze swojej historii rapowej? Bo naprawdę jak się spojrzy na twoją biografię w polskim rapie, jest niesamowita.
Ale sporo. No to sporo mam takich, wiesz, przeżyć, gdzie, wiesz, zawsze sobie to miło wspominam. No zajebistym klimatem było moje podwórko w latach, wiesz, 90., 91, 92, 93, tam już, wiesz, Wola, taka dzielnica robotnicza, ale u mnie był klub, <laughs> tak, te okolice, ale obok mnie był klub Fugazi, to bardzo zmieniło tą okoliczną młodzież, nie?
Wawelberga. O.
Myśmy tam się, dresiarze otworzyli się na <laughs> alternatywną muzykę. No i ogólnie tam był zajebisty klimat i ten początki, ten lata 90. i ten rap wtedy, no to była zupełnie inna zajawa i miała swój, no, świetny klimat.
Na podwórkach było więcej młodzieży, no więcej ławek było.
No tak, a ty wujek, jak wspominasz warszawską Wolę,
<laughs>
Jak wspominasz ławki?
warszawski hip-hop ogólnie? Powiedz mi, czy twoim zdaniem to było miejsce żyjące hip-hopem? Bo ja się wychowałem na Woli i na Wawelberga, powiem ci, naprawdę tutaj hip-hop swego czasu żył. PA latał z okna, inne kalibry, magiki też latały, <laughs> tak, puszczalny był.
Magik też latał z okna?
Puszczany, bo no słuchaj, no wiesz, Wola tak jak chyba i inne dzielnice Warszawy, wiesz, zawsze żyła tym hip-hopem, on był obecny, tak, ja też pamiętam, kurczę, ten początki, kiedy to się zaczęło, że wiesz, no te lata 90. i nagle gdzieś tam szedłeś i już widziałeś, że tutaj okno otwarte i ktoś słucha hip-hopu, to się jarałeś, kurczę, wiesz, myślałeś, kurwa, kto tam mieszka, ja pierdolę, ziomuś musi być jakiś ziom.
No. Jakiś fajny ziomuś, trzeba niego podbić.
Tak.
Jak zaczęła się twoja historia z rapem? Jak w ogóle poznałeś rap? Jak to się stało, że zacząłeś tak bardzo, jak zacząłeś być takim aktywistą w polskim rapie?
No to wiesz, powoli, bo tutaj zadałeś dwa pytania. Pierw do mnie trafił na Woli mój kolega ze swoimi rodzicami wyjechał do Szwecji. To były takie też czasy, że się emigrowało. No i on z tej Szwecji przyjeżdżał do nas na wakacje. I kurczę, no wiesz, Szwecja bogaty kraj, my tam te 80., 90. w Warszawie to nie, na Woli nie było za słodko. A on przywoził te czekolady tam i miał też filmy wideo, kiedy myśmy...
Takie paczki.
I miał tam film wideo właśnie Deep Cover, Trzech wesołych pielęgniarzy, wiesz, z zajebistym polskim tłumaczeniem, gdzie kopia była bez trzasków i ten, bo myśmy wtedy mieli nawet w wypożyczalniach wideo, te kopie były strasznie chujowe, to się słabo oglądało.
Pamiętasz wypożyczalnię przy Płockiej z kasetami wideo?
Przy Płockiej.
Ty, a pamiętasz ten a pamiętasz mięsny tam przy Płockiej?
Tak, tam była taka...
Ten?
Coś tam pamiętam. Ale wiecie, na Staszica na przykład było takie miejsce w latach 80., gdzie przychodziłeś ze swoją kasetką i oni ci tam na tą kasetkę nagrywali z płyt kompaktowych płytę i płaciłeś za to ileś tam, wiesz, i to wcale nie mało, nie?
<laughs> Coś tam było. No.
Pomogę ci pokazać kiedyś na Staszica, w którym miejscu to było. I tam sobie już przegrywałem te płyty, ale pierw to do mnie trafiło jako soundtrack z filmu Deep Cover z Ice-T, wiesz. I pamiętam, że ta muzyka mnie uderzyła tam. Colors, Colors, Colors. To fajny film, polecam wszystkim. No i Trzech Wesołych Pielęgniarzy, też taka komedia, gdzie też tam jakiś dziwny beatbox, trzech grubasów tam robiło, wiesz, rapowało, to było takie, wiesz, słabe i komercyjne, ale gdzieś tam można powiedzieć, że to jedna z pierwszych rzeczy, ale pierw Ice-T trafił mnie z filmem Deep Cover i polecam to wszystkim, a potem to się jakoś, kurczę, to rozwijało, wiesz, no, przegrywało się te płyty, właśnie tam Beastie Boys, to też powaliło nas to, kurczę, na grubo, słuchaliśmy trochę takiej muzyki ostrzejszej, gitarowej.
No.
Na Woli wtedy wszyscy słuchali dyskotekowej muzyki.
Ile w ogóle miałeś mniej więcej wtedy lat?
No, jak hip-hop do mnie trafił pierwszy raz, no to kurczę, no jak Deep Cover pierwszy raz zobaczyłem, no to byłem między siódmą a ósmą klasą.
Wujek, powiedz mi w swojej historii całej rapowej, koło rapowej, byłeś wśród wielu raperów.
To się z nimi kumplowałeś, to tamto. Nie chciałeś zostać sam raperem? Miałeś już jakiś plan, żeby nagrać płytę, czy może jakieś prace już wokół wkładałeś w to?
Nagrywał przecież CNE, nagrywał ciekawe kawałki.
Ale jakąś swoją płytę, wiesz, jakąś coś dla siebie. Od siebie.
No wiesz co, tak na początku nie było tak łatwo, kurczę, bo jakby ja zawsze jakoś tak traktowałem bardzo na luzaku ten hip-hop i samo rapowanie. Moi koledzy bardziej poważnie do tego podchodzili do mnie. Ja zawsze starałem się mieć z tego zabawę i żeby to było gdzieś tam... Nie chciałem przekraczać jakiejś granicy, ale potem to pykło, wiesz, i zacząłem sam to robić też, wiesz, po prostu. Zresztą tak było kiedyś, że wiesz, wszyscy rapowaliśmy, wszyscy co słuchali hip-hopu, w pewnym momencie też próbowali sobie, każdy próbował sobie rapować.
Mhm. No tak, my też próbowaliśmy, prawda?
No każdy w pewnym momencie myślę, zaczyna swoją przygodę z rapem ze słuchaczy i to jest dość śmieszne, bo mamy milion raperów w Polsce tak naprawdę, można powiedzieć, w każdym bloku teraz mieszka raper.
No, właśnie. I może...
Ilu miałeś raperów w swoim bloku, wujku? Pamiętasz?
No ja to ja byłem jedynym raperem.
Jedynym raperem w swoim bloku?
To co to za
Tak.
Ty byłeś the original one, the wujek Samo Zło.
blokowisko było? Co to za blokowisko było?
Słuchaj, powiem ci, że to była Wola, to tak, no to na Woli, kurczę, najpierw tych fanów hip-hopu to nie było wiele, ale potem już się zaczęli tam wykluwać i trochę się pozmieniało, że właśnie, wiesz, z takiej Woli dresiarskiej gdzieś tam się zaczęły pojawiać tutaj mocne akcenty hip-hopowe, wiesz, najpierw.
No. Czy nie wiesz, ja myślę, że zawsze dresiarstwo się łączyło z hip-hopem też dosyć mocno przez ten brutalny, prosty przekaz, który jakby był bezpośredni i trafiał do nich.
No bo... Odpowiednio prosta muzyka do odpowiednio prostych ludzi.
Ale wiesz, też, ale z drugiej strony, no hip-hop jest na tyle fajny, że wiesz, że tutaj może i odnaleźć ktoś, kogo możemy powiedzieć, że jest prosty, a i kogoś, kogo możemy nazwać
Czy nie nazwałbym tego też prostą muzyką bardzo?
Inteligentnym.
intelektualistą, wiesz, młodym.
No.
Fajnie, no że poza tym hip-hop to jest ta muzyka ulicy, gdzie się właśnie miesza ten bardziej ambitny przekaz z mniej ambitnym, ale
I to jest fajne chyba.
No każdy znajdzie coś dla siebie.
ogólnie muzyka hip-hopowa łagodzi obyczaje i zawsze moim zdaniem dobry rap pomaga słuchaczom gdzieś tam się, kurczę, rozwijać albo spojrzeć na niektóre rzeczy z innego punktu widzenia.
A to jest fajne, bo ty jakby prowadzisz albo bierzesz udział w takiej fundacji, która właśnie pomaga dzieciakom jakimś tam zagubionym z tego co widziałem, czy z jakichś takich biedniejszych domów, jakieś koszykówki, turnieje organizujesz też?
W piłkę grasz właśnie...
Słuchaj, no czasami robię takie imprezy, wiesz, ale to też jak z żadną fundacją, ja nie mam żadnej fundacji, bo ja współpracowałem z różnymi fundacjami. O, pozdrawiam Fundację Mierz Wysoko. Sporo jest takich, wiesz, ale miałem taki pomysł, chciałem założyć właśnie coś, stowarzyszenie, fundację i wykorzystywać to, że mam sporo kolegów raperów. Zresztą mam i wykorzystuję na przykład to, że Bonus, czy Bilon, czy Rufus i Małach bardzo mi pomagają. Czasami robię właśnie...
Bylebyś nas nie wykorzystał, takich młodych chłopaków.
Ja myślę, że Kacpra na pewno może wykorzystać.
Dobra, dobra. Kacperek, ty to taki śliczny mordeczka, że cię na pewno wykorzysta.
Kacperek.
Nie, to kamera takie.
Kałaszem!
Tak,
Kałaszem!
Kałasz, kałasz, kałasz.
kałaszem go wujek wykorzysta, wujek z Bereźnik.
Nie, kałaszka wujek możesz brać do ręki kiedy chcesz.
Wujku, ty nam musisz opowiedzieć o jednej rzeczy jako
<laughs> On się nie obrazi.
No.
freestyle'owcom. Opowiedz nam trochę o twojej walce z gospelem.
To była szalona walka, dużo ludzi ją wspomina.
O. Co to była?
Co to była za walka?
Ja...
No to po prostu wiesz, powiem szczerze, że walka z gospelem to nie jest łatwa sprawa, to sobie, ale jakoś znalazłem patent na gospela wtedy i to chyba się udało.
Co tam się działo?
Ale nie wiem, czy wiecie, że gospel kiedyś o wiele wcześniej zaczynał swoją karierę freestyle'ową, tylko nigdy nie mógł przejść przez eliminację. Ale on miał ten problem, że on zajebiście już walił swoje
<laughs>
Był ogromny freestyle'owiec.
szalone teksty, tylko że mikrofonu nie umiał trzymać.
Aha.
<laughs> I przez eliminację on zawsze coś tam nawijał, ale tym mikrofonem machał tak, no i nic go nie było słychać i nie przechodził. Ale kiedyś chyba ktoś mu pokazał, że trzeba trzymać tak i wiesz, i
No.
Może leki zaczął brać inne i było mu łatwiej trzymać.
poszło.
Może.
Nie, no gospel nie jest taki pierdolnięty, jak się niektórym wydaje, że jest.
No.
Moim zdaniem u niego dużo to jest kreacja. Ale to jest fajne, jest taki zwariowany na tej naszej scenie, wiesz. I wbrew pozorom to jemu się całkiem nieźle powodzi na tej rapowej scenie, bo dużo gra koncertów.
Słyszałeś go w Nowych Młodych Wilkach w Popkillerze, w Nowym Cypherze wystąpił?
Tak, w cypherze,
To
Tak, coś tam tak
kurwa.
jajca, co?
Śmiesznie, no.
trochę tak podisował katolików, tak delikatnie.
O kurde. To nie zwróciłem na to uwagi w sumie, ale śmiesznie.
Ale trzeba też powiedzieć i o pokazie umiejętności na cypherze Nulo. Boże, co on tam odpierdolił, to jest niesamowite. Warsztat taki pokazał.
Nie! Trzeba powiedzieć o VNM-ie, trzeba powiedzieć, jak ten VNM tam zajebał te swoje zwrotki, to ja myślałem, że kurwa ta ziemia spłonie i ta pięciolinia dosłownie wybuchnie, no to jest...
Ja pierdolę. Ale wiecie, zauważyliście, jaki tam...
Bisz też fajnie wypadł, kurwa.
O.
O proszę, no tutaj mamy zwolenników każdy kogoś innego.
Ale też zastanawiam się, jak ten cypher był nagrywany. Kurczę, bo trochę mam właśnie wrażenie, że to...
Wiesz co? Ja trochę o tym czytałem, bo też mnie to interesowało, na tych cięć. Mówię o pierwszym cypherze. Tam niby nagrywali w teatrze, oni przechodzą z kurtyny niby i gdzieś tam wchodzi audio i niby już tam nie ma nikogo, jest tylko audio, zdaje się tylko...
Bisza?
Tam jest, nie, w pierwszym jest Bisz, Tymek i kto tam jeszcze jest? I Sobota, nie, to był Sobota.
Kizo. No.
Kizo nie.
Kacper HTA.
Sobota, Kacper KTA i kto z tych młodych był?
No.
I Wactoja był. I tam właśnie jest ten problem z cięciem, że oni wychodzą, w jednym momencie jeden buja się tam koło drugiego, nagle go nie ma w drugim cięciu, a audio jest bezmienne takie samo. I tam zauważyłem, że tak jest, sprawdziłem komentarze, ktoś tam wypytał i Popkiller to skomentował, że to była konwencja, w której to nagrywali, ale tylko pierwszy odcinek był taki i te następne są już takie w tym cypherowym, że oni wychodzą, są razem i cały czas jest na jednym tym.
To ciekawe.
I to jest dużo bardziej naturalne moim zdaniem.
No też mi się tak wydaje. Cypherki to jest bardzo fajna sprawa, tylko też mi się wydaje, ja kiedyś byłem przy nagrywaniu jednego cypherka, już nie będziemy mówić o ksywach raperów, ale właśnie tak coś tam nie wychodziło, to jeszcze raz, coś tutaj ten, wiesz, nie można robić takich cypherów perfektów.
Fajny cypherek taki, nie?
Moim zawsze cypherek ma taki klimat właśnie, że coś tam,
Umówmy,
No.
jeżeli się
że to ma być takie
No tak.
wymsknie jedno słowo, czy się zrobi pauzę na jedno słowo, to nie powód, żeby kurwa, nie, nie,
mało.
Ja myślę...
nie, zaczynamy jeszcze raz. Właśnie to jest debilizm.
No tak. Ja myślę, że raperom za bardzo zależy czasami, raperom zależy za bardzo na swojej takiej opinii, za bardzo się sobą tackają.
To ma być naturalne bardziej.
Przecież raper też musi być, powinien być dobrym freestylerem, powinien rzucić jakieś dobre zwroty. My na przykład spotkaliśmy Jana Rapowanie nad Wisłą i chłopak naprawdę fajny freestyle rzucił i sprawdził się w konwencji battle'owej.
Tak, ale było to też x lat temu jeszcze, wtedy nie był osobą popularną i gdzieś tam może nie miał takiego pojęcia o tym, żeby, znaczy może miał pojęcie o tym, żeby się tak pilnować, że bo ktoś mi zrobi Nagra mi filmik, jak pijany gdzieś tam nawijam.
Mi się wydaje, że dobrych ziomków znalazł i tak dlatego mi dał.
Tak czy siak, słuchaj,
Pozdrawiamy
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 Janka.
Janka, fajny chłopak.
oczywiście, całe SB, spoko. Tak czy siak, powiedz mi, wujek, jeszcze taką jedną rzecz, bo to chodzi po głowie mi. Jak ty widzisz to obraz zmieniającego się rapu na przestrzeni lat, bo ty jesteś taką postacią, która jest jakby od początku w polskim rapie. To jak kiedyś był bardzo hermetyczne środowisko, zamknięte, a to jak teraz autotunowa socjeta rozpierdala to na wiele różnych podgatunków rapowych.
No ale to też nie można tak, wiesz, powiedzieć, bo my też kiedyś robiąc ten hip-hop, Ogólnie no to wiadomo, że to już jest inne zjawisko niż to, które mieliśmy w latach 90., ale przez cały czas są wspólne punkty i wiesz, to jest jednak przez cały czas ten hip-hop i rap. Ważna w tym jest, kurczę, ta zajawka i dawanie czegoś i branie dla tej kultury, dla tej ogólnej społeczności, nie? I coś mi się wydaje, że myśmy trochę więcej, kurczę, jednak dawali, tak, a mniej braliśmy jakby z tego, no bo wtedy no nie wiadomo było, jak to wziąć, wiesz, i w ogóle,
Z siebie? Wstydzili się ludzie o kasę zapytać.
Ciekawy wniosek bardzo.
tak, że nie dla sławy, nie dla pieniędzy, a teraz jakby widzę, że to jest jakby głównym motorem, kurczę, <laughs> niektórych zachowań niektórych artystów, wiesz, bo nie dość, że oni muszą mieć ten jakiś hajs, muszą o nim nawijać, muszą też nawijać o tym, że to zmieniła im się perspektywa, bo mają pieniądze, czyli
No.
O.
jakby pieniądze zmieniły, wiesz, te postrzeganie tej muzyki, bo to...
Da się szybko wysnuć po tym, co mówisz, wniosek taki, że polski rap zmienił się tak bardzo, jak wkład pieniędzy, które był w niej inwestowany.
No
Na pewno pieniądze mają znaczenie, myślę, duże bardzo.
My jesteśmy ludźmi, żyjemy za pieniądze, no.
tak, ale wiesz co, jak ja na przykład w 98 czy 9 zobaczyłem teledysk ekipy z Rosji i nagle sobie zdałem sprawę, kurczę, że wiesz, ja pierdolę, tam ktoś zainwestował w ten klip, a my tutaj wiesz, jesteśmy w jakiejś głębokiej dupie.
Mhm.
No, muszę powiedzieć, że też dobrym momentem dla polskiego hip-hopu i dla mnie był ten moment, kiedy pracowałem w Vivie, bo to była bardzo fajna telewizja muzyczna, która szanowała nie tylko hip-hop, ale inne niezależne gatunki muzyczne i artystów. To tam były te okienka hip-hopowe, gdzie się mogli promować artyści. Oczywiście tam też gdzieś w tym medium się wyhodowało disco polo, hip-hop polo. <laughs> Ale zawsze, wiesz, wszystko ma jakieś plusy i minusy, uważam, że to się broni i tak nie ma co atakować tej nowej szkoły dzisiaj, że oni są tacy, kurczę, chujowi, że właśnie przez tego autotune'a tak rozpopularyzowali to w różnych środowiskach, bo wiesz, myśmy kiedyś też mieli pretensje do 1.8L, że kurwa, no co wy robicie, ten kawałek, bo chcę, przecież to teraz w każdej dyskotece słuchają czy coś.
No tak.
No ale okej, wiesz, kwestia jak zarazisz tym hip-hopem <laughs> czasami, no to są właśnie, wiesz.
My jesteśmy otwartymi głowami, więc dla nas nie jest istotne to, czy to jest takie, czy takie, tylko to masz dawać coś z siebie i to ktoś ma od ciebie otrzymywać.
No, też tak myślę.
Jeżeli ktoś więcej od tego otrzymuje, zajebiście. Jeżeli ktoś mniej i się nie podoba, to na chuj o tym pieprzyć, prawda?
A wujku, co sądzisz, wujku, o tej ewolucji rapu w Polsce?
Powiedz mi, Olek, jeszcze...
Czy to idzie jakby w dobrą stronę? Czy wszystko się polepszyło, czy pogorszyło?
Ja właśnie...
Jakie trendy ci się podobają, a jakie nie?
O, jakiej właśnie?
No słuchaj, kurczę, no Wiesz, to nie trzeba być geniuszem, żeby wysnuć, że nie podobają mi się takie rzeczy, jak robi Malik Montana, jak robi ten Blacha, kamerzysta, no niestety też muszę go do tego, chociaż może nie tak bardzo, wiesz, ale to też oni mają zły wpływ na młodych słuchaczy.
Kamerzysta.
Wiadomo, że niektórzy małolaci wiedzą, o co chodzi, mają dystans i jakby też się z tego śmieją, ale się bawią, ale jest duża liczba osób, którym po prostu to kurwa jest szkodliwe na banie, no szkodzi, no są seriale, które szkodzą, wiesz, na banie. <laughs> Są książki, takie jak Harlekiny, które też tak naprawdę no, nie rozwijają. A muzyka rapowa i hip-hop to musi gdzieś ci coś dawać, a nie cię ogłupiać, tak?
Tak.
Więc no, to mi się nie podobają tacy artyści, ale na przykład, wiesz, spoko obserwuję to, co od dłuższego czasu to, co robi Reto na przykład.
To jest...
I wiesz, i Szpaku też bardzo fajnie działa, kurczę, robi swoje.
Szpaku.
Joda też jest fajnym, kurczę, koleżką. No i sporo, kurczę, na przykład mam Skorupa, swojego ulubionego rapera też.
Skorup, bardzo nieoceniony
Tak.
O, dawno go nie słyszałem.
raper. Ja słyszałem bardzo nieoceniony raper, taki mi się Tetisowo tak troszkę kojarzy, nie wiem czemu.
Olek, bo jak już zahaczyliśmy o tego kamerzystę, może zaczniemy rozmawiać na ten pierwszy temat, który dziś mieliśmy poruszyć.
No.
Dobra.